Cześć, dzisiaj pokażę Wam makijaż, który jest bardzo uniwersalny, ponieważ sprawdzi się przy każdym typie urody, pasuje na każdą okazję, czy to na co dzień, czy to na większe wyjścia. Postawiłam w tym makijażu na roztartą kreskę oraz mocniejsze usta. Oczywiście kolor ust możecie sobie zmienić na delikatny, różowy, jakikolwiek chcecie, to już zależy od Was, od Waszych preferencji. W tym filmie pokażę Wam pełny makijaż, gdzie nakładam podkład, korektor, czyli produkty, które teraz najczęściej używam, a nie zawsze je pokazuję w filmach, ponieważ um, po prostu to się powtarza, tak? A jeśli chcecie zobaczyć, czego teraz najczęściej używam, co się u mnie teraz sprawdza i właśnie jak w ogóle ten cały makijaż wykonałam, to koniecznie oglądajcie dalej. Na twarz zaaplikowałam już rozświetlający podkład z Luxe. Ja mam go w odcieniu Porcelain. I teraz wyglądam dosyć komicznie, z tego względu, że nie mam wyrównanego kolorytu pod oczami. A do tego celu użyję korektora w płynie. Jest to odcień Fair. Rozjaśnię nim obszar pod oczami oraz wyrówna ten koloryt. I zaaplikuję go również na powieki, by wyrównać koloryt właśnie. Z tego względu, że ja mam dosyć zaczerwienione powieki, widać mocno żyłki. Korektor można rozprowadzić zarówno pędzlem, jak i palcami. Aby się już tak mocno nie świecić, to nałożę puder. Mój ulubiony puder z Color Trend, jest to odcień transparentny. Bardzo go lubię, fajnie utrwala podkład. Także biorę duży, puchaty pędzel i utrwalam podkład, jak również korektor. Przechodzę do oczu i na ruchomą powiekę nałożę ten jasny, perłowy cień z paletki Mocha Latte. W ten sposób ładnie ożywię i rozświetlę to oko, ale w delikatny, nienachalny sposób.
Głównym elementem dzisiejszego makijażu jest roztarta kreska i chcę, by ta kreska wyszła idealna, równiutka i z tego względu użyję sobie taśmy, zwykłej taśmy klejącej. Nakleiłam sobie tutaj na wierzch dłoni z tego względu, że chcę zdjąć nadmiar kleju, po to, by podkład czy puder, po prostu ta warstwa tutaj pod oczami, korektor mi nie zszedł, żeby nie zostały plamy i nieładne odcięcia. Dlatego ważne jest, by na tej taśmie zostało jak najmniej kleju, ale wystarczająco, by ładnie tutaj się utrzymało na tej powiece, żeby nam nie spadło podczas wykonywania kreski. Kilka razy tutaj dotykam o skórę, żeby zdjąć ten nadmiar i zaraz będę przyklejać do oka. Ważny krok, gdzie teraz przykleić tę taśmę, by wyszła idealna kreska. Zasada jest taka, że chcemy wydłużyć dolną linię rzęs, tak jakbyśmy chciały właśnie przedłużyć tę linię. I właśnie dokładam sobie tę taśmę tutaj wzdłuż tej dolnej linii. W ten sposób idealnie mam wyznaczoną e, tę krawędź, gdzie będzie się znajdować jaskółka kreski. Sięgam po czarną kredkę Luxe, jest to kredka żelowa i będę teraz rysować sobie kreskę wzdłuż linii rzęs. Ta kredka jest bardzo miękka i łatwo się poddaje rozcieraniu, także jest idealna do takiego makijażu. Do roztarcia tej kreski użyję dołączonej gąbeczki, która jest z drugiej strony kredki i rozcieram krawędzie. Co mi się bardzo podoba w tej kredce, to to, że ona jest właśnie taka żelowa, plastyczna, ale też przy tym nie zastyga zbyt szybko, dzięki czemu spokojnie można sobie tutaj ładnie rozetrzeć granice, równo tutaj sobie popracować tą kredką, by uzyskać jak najlepszy efekt.
Oczywiście to, jak gruba ta kreska ma być, zależy już od Waszych preferencji, od budowy Waszego oka, od tego, jaki efekt właśnie chcecie uzyskać, czy bardzo intensywny, widoczny, czy delikatny, dzienny efekt. Pozostaje już tylko zdjąć taśmę i kreska zrobiona. Z tego względu, że mam opadającą powiekę, to ja jestem ogromną fanką podkreślenia załamania powieki, by to oko optycznie podnieść. I ja w tym celu użyję tego średniego brązu z palety Mocha Latte i zaznaczę właśnie załamanie powieki. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie ten krok pominąć, wytuszować rzęsy i makijaż oka gotowy. Niewielką jeszcze ilością tego samego cienia, którego używałam przed chwilą na załamanie powieki, podkreślę dolną powiekę, po to, by to oko wydawało się jeszcze większe, bardziej wyraziste, podkreślone. Rzęsy wytuszuję maskarą pogrubiającą z serii Luxe. Pozostało mi wykończenie twarzy i do tego celu użyję perełek brązujących w odcieniu Deepest Bronze. Na policzki rozprowadzę sobie róż w odcieniu Peach i ten róż jest delikatnie rozświetlający, także ładnie ożywi tutaj cerę. Jest bardzo napigmentowany ten róż, także nie potrzeba go dużo. Niewielką ilość wystarczy zaaplikować na policzki. A jeśli chodzi o usta, to pójdę w klasykę. Mam dzisiaj ochotę na czerwone usta i do tego celu użyję matowej szminki w odcieniu Red Supreme. Do takiego makijażu pasuje tak naprawdę każdy odcień szminki. Może być to nude, fuksja, delikatny róż, naprawdę cokolwiek chcecie. To jest bardzo neutralny makijaż i w tym makijażu mogą grać właśnie pierwsze skrzypce usta.
Makijaż gotowy. Jest to taka klasyka, która tak naprawdę sprawdzi się przy każdym typie urody. Dodaje kobiecości, elegancji, jest prosty, klasyczny i szybki w wykonaniu, co jest bardzo ważne. Ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Do zobaczenia niedługo. Cześć!